Napoleon Hill. Przechytrzyć Diabła. Sekret wolności i sukcesu. Lęk jest narzędziem stworzonego przez człowieka diabła. Pełna ufności wiara w siebie jest zarówno bronią, którą człowiek pokona tego diabła, jak i narzędziem, dzięki któremu uczyni swoje życie triumfalnym. Jest jeszcze czymś więcej. To więź z nieodpartymi siłami wszechświata, wspierającymi człowieka, który wierzy w to, że klęska i porażka są doświadczeniem jedynie tymczasowym. Napoleon Hill. Słowa uznania za książkę Przechytrzyć Diabła. T. Harv Eker. Przechytrzyć Diabła raz jeszcze dowodzi, że przesłania i filozofia Napoleona Hilla są ponadczasowe. Niniejsza książka podpowiada, jak wyzwolić się od nawyków i postaw, które nie pozwalają odnieść sukcesu, a także uczy, jak osiągnąć szczęście i dostatek. Jeśli chcesz pokonać własne blokady, przeczytaj tę książkę. Jean Chatzky, dziennikarka specjalizująca się w finansach. Jeśli chcesz posiadać własne życie, musisz posiadać pieniądze. W książce pod tytułem Przechytrzyć Diabła Napoleon Hill opowiada o tym, co może przeszkadzać ci w sferze finansów, a także wskazuje, w jaki sposób możesz przejąć kontrolę i żyć życiem, o jakim marzysz. Bob Proctor, założyciel Life Success. Zgłębiałem dzieło Napoleona Hilla, jak chyba każdy. 50 lat minęło, odkąd sięgnąłem po książkę pod tytułem Myśl i bogać się. Mam tę książkę przy sobie przez cały czas i czytam ją codziennie. Kiedy Sharon Lechter przesłała mi egzemplarz Przechytrzyć Diabła, pomyślałem, że to kolejne udane dzieło Hilla, zmieniające świat. Ta książka zlikwiduje duchowy zamęt odczuwany obecnie przez wielu ludzi na całym świecie i zburzy mur ignorancji, który odgradza miliony ludzi od wolności, jakiej pragnie ich dusza. Brian Tracy. Większość ludzi osiąga swój największy sukces, czyniąc jeden krok poza to, co wyglądało na ich największe niepowodzenie. Książka pod tytułem Myśl i bogać się Napoleona Hilla wytyczyła drogę wiodącą do sukcesu, zaś Przechytrzyć Diabła pomoże przełamać powstrzymujące cię bariery.
Przechytrzyć Diabła. Autorstwa kogoś, kto złamał kod diabła i zmusił go do wyznań. Sekret, dzięki któremu autor osiągnął wolność fizyczną i finansową. Najśmielszy i najbardziej inspirujący z wszystkich poradników napisany przez amerykańskiego naczelnego filozofa sukcesu, który po 30 latach skrupulatnego myszkowania odnalazł diabła i wycisnął z niego zdumiewające wyznanie, zdradzające, gdzie zamieszkuje, dlaczego istnieje i jak przejmuje kontrolę nad ludzkim umysłem, a co więcej, ujawnia, w jaki sposób każdy może go przechytrzyć. Niniejsza książka stanowi obszerny kurs psychologiczny, wyjaśniający zasady funkcjonowania ludzkiego umysłu. Po lekturze tej opowieści o diable będziesz wiedział znacznie więcej o Bogu. Napoleon Hill, autor książki pod tytułem Myśl i bogać się. Uniwersalny klucz do bogactwa. Nota do czytelnika. Sharon Lechter. Przechytrzyć Diabła to najbardziej wnikliwa książka, jaką kiedykolwiek czytałam. Po pierwsze, spotkał mnie niewymowny zaszczyt, kiedy Don Green, dyrektor generalny Fundacji Napoleona Hilla, okazał mi swoje zaufanie, zapraszając do udziału w tym projekcie. A później przeczytałam ten maszynopis. Nie mogłam spać przez tydzień. Napisany na ręcznej maszynie do pisania w 1938 roku przez samego mistrza Napoleona Hilla. Maszynopis ten trzymała pod kluczem rodzina autora przez 72 lata. Dlaczego? Ponieważ obawiano się reakcji, jakie książka mogłaby wzbudzić. Śmiałość, z jaką Hill odsłania dzieło diabła w codziennym życiu każdego z nas, w naszych kościołach, szkołach i polityce, stanowiła zagrożenie dla samej istoty ówczesnego społeczeństwa. Kiedy zapytałam, dlaczego rodzina ukrywała maszynopis, Don Green ujawnił następujące kulisy tej historii. Chodziło o obiekcję żony Hilla, Annie Lou. Była sekretarką doktora Williama Plumera Jacobsa, rektora Kolegium Prezbiteriańskiego w Clinton w Karolinie Południowej. Jacobs był też właścicielem Jacobs Press i doradcą w grupie firm włókienniczych w Karolinie Południowej. Zatrudnił Hilla, który przybył do Clinton, żeby dla niego pracować, a Annie Lou nie chciała, by opublikowano tę książkę ze względu na rolę diabła.
Obawiała się reakcji ze strony zorganizowanej religii i, być może, bała się o pracę swego męża. Hill zmarł w 1970 roku. Jednak Annie Lou żyła do roku 1984. Po jej śmierci maszynopis wszedł w posiadanie doktora Charlie'ego Johnsona, ówczesnego przewodniczącego Fundacji Napoleona Hilla. Charlie był siostrzeńcem Annie Lou Hill. Jego żona Frankie znała i podzielała uczucia Annie Lou. Powiedziała Charliemu, że również nie chce, by książka została opublikowana za jej życia. Zmarła kilka lat temu, a Charlie wreszcie wręczył mi maszynopis oprawiony w czerwoną skórę z wytłoczonymi złotymi literami. Przechytrzyć diabła. Na okładce. Fundacja uważa, że zawiera on potężne przesłanie, którym trzeba się podzielić. Po rozmowie z Donem doświadczyłam potężnego olśnienia. Ta książka, mimo że napisana w 1938 roku, miała zostać opublikowana właśnie teraz, w dzisiejszych czasach, żeby wstrząsnąć współczesnym społeczeństwem. Jej zadaniem jest dostarczenie nam odpowiedzi w tych niepewnych pod względem gospodarczym i duchowym czasach. Zawiera wskazówki, dzięki którym każdy będzie mógł przechytrzyć diabła we własnym życiu. Podpowiada, jak obrać kurs na sukces i w ten sposób wzbogacić otaczający nas świat. Tak jak książka pod tytułem Myśl i bogać się pomogła nam się podnieść i osiągnąć sukces po wielkim kryzysie. Przechytrzyć diabła napisano po to, by pomóc nam się podnieść i osiągnąć sukces w dzisiejszych czasach. Możesz zapytać, czy Hill wierzył, że naprawdę rozmawiał z diabłem, czy też był to tylko wytwór jego wyobraźni. Wybór należy do ciebie. Niemniej jednak zapytałam Dona Greena również o myśli zawarte w innych tekstach Hilla, żeby sprawdzić, czy uda nam się odkryć, co jeszcze działo się w jego głowie. Don odpowiedział następująco. Wykorzystanie wymyślonych rozmów nie było dla Hilla niczym nowym. W 1953 roku opublikował książkę pod tytułem Jak powiększyć swoją pensję, napisaną w formie rozmowy między autorem i Carnegiem. W 1908 roku Hill naprawdę przeprowadził wywiad z Carnegiem, który zmarł w 1919 roku na długo przed jego publikacją.
Nie po raz pierwszy Hill posłużył się wymyślonymi spotkaniami, aby przekazać to, o czym pisał. W książce pod tytułem Myśl i bogać się, pisząc o szóstym zmyśle, wspomniał o wymyślonym spotkaniu z 9 mężczyznami, których dorobek życia wywarł na nim największe znaczenie. Tymi 9 uczestnikami wymyślonego zebrania byli Emerson, Paine, Edison, Darwin, Lincoln, Burbank, Napoleon, Ford i Carnegie. Hill napisał w książce Myśl i bogać się, że w trakcie swoich spotkań z niewidzialnymi doradcami jego umysł stawał się najbardziej otwarty na pomysły, myśli i wiedzę, które docierały do niego właśnie wtedy, gdy uaktywniał się jego szósty zmysł. Z pewnością książka Przechytrzyć Diabła nie była pierwszą jego książką traktującą o religii. Po opublikowaniu książki pod tytułem Prawo sukcesu w 1928 roku krytykowano go za jego stanowisko w sprawie szkół i religii. W książce Myśl i bogać się w rozdziale zatytułowanym Sześć duchów lęku Hill napisał, że winą za lęk przed śmiercią w większości przypadków można obarczyć fanatyzm religijny. W tej części swojego klasycznego bestsellera Hill miał wiele do powiedzenia o przywódcach religijnych. Temat religii poruszył nawet w swym Hill's Golden Rule Magazine, magazyn Złotej Zasady Hilla. Napisał artykuł zatytułowany Sugestia dla głosicieli Ewangelii, w którym nakłaniał przywódców Kościoła, by nauczali swoich wyznawców zachowywania harmonii. A zatem wybór należy do ciebie. Czy Hill naprawdę rozmawiał z diabłem? Czy jest to przypowieść stworzona po to, by chwycić się za serce? Dzięki wyjątkowemu stylowi autora, lektura tej książki wciągnie cię i poruszy bardziej niż mógłbyś się spodziewać. Słowa, które tu znajdziesz, są słowami samego Hilla, ponieważ oryginalny maszynopis był dość obszerny. Z ostrożną precyzją zredagowałam jego tekst, zachowując głęboką moc zawartego w nim przesłania. Zachowałam oryginalny język, nawet tam, gdzie współczesna gramatyka wymagałaby naniesienia poprawek. Starając się podkreślić niektóre kwestie, wyjaśnić słowa autora i pokazać, jak jego przewidywania stały się rzeczywistością, uzupełniłam maszynopis własnymi przemyśleniami dla odróżnienia, zapisując je inną czcionką.
Dzięki temu w trakcie lektury niniejszej książki możesz albo czytać moje komentarze, albo je pomijać. Życzę miłej lektury i proszę, podziel się tą potężną książką ze swymi przyjaciółmi i rodziną. Moc zawarta w słowach Hilla może zmienić i zmieni wasze życie. Słowo wstępne. Dr Napoleon Hill jest zapewne najsłynniejszym autorem poradników, myślicielem, inspiratorem i autorem bestsellerów wszechczasów. Proszę szybko zerknąć do samego wywiadu z diabłem. Dzięki temu przekonasz się, kim naprawdę jest diabeł i jak, w jego własnej opinii, wpływa na życie 98% żywych istot. Chcąc skłonić nas do przemyśleń, Hill rozpoczyna swoją książkę od zabrania nas w podróż, opisując wydarzenia, które były dla niego znaczące i stały się motorem zmian w jego życiu. Hill poznał największe, najbardziej przydatne i pomocne zasady pozwalające odnieść sukces, jakie istnieją na naszej planecie. Nie wiedział jednak, jak je stosować. Sądzimy, że podobnie jest w przypadku wielu ludzi w dzisiejszych czasach. Łatwo jest coś mówić, a czasem tylko coś myśleć. Jednak codzienne życie według tych zasad wymaga podjęcia przemyślanej i niezmiennej decyzji. Sharon Lechter wyjaśnia znaczenie słów Hilla w odniesieniu do współczesnego dolara, sposobu myślenia i rozumienia. Celem doktora Hilla było precyzyjne przekazanie filozofii i praktyki indywidualnego sukcesu, dzięki którym możliwe byłoby osiągnięcie trwałego szczęścia. Dzięki swej wewnętrznej mądrości zdołał on odnaleźć tęczę własnego życia. Jesteś właśnie poddawany próbie w najcięższych czasach, jakie można sobie wyobrazić, tak jak Hill podczas wielkiego kryzysu. Czuł, działał i pogrążył się w depresji i zniechęceniu, czyli w postawie szkodliwej dla jego najgłębszego jestestwa, tak samo jak jest ona szkodliwa dla ciebie i twojej kondycji psychofizycznej. Lektura tej inspirującej książki może pomóc wyrwać się z letargu i negatywizmu, kierując się na nową, wspanialszą ścieżkę ku jeszcze jaśniejszej, lepszej i bardziej satysfakcjonującej przyszłości. Podobnie jak Hill, jesteś tu po to, by opanować swoje lęki i nie dopuścić, aby one opanowały ciebie, by żyć z pasją i w poczuciu celu, by decydować, kim chcesz być, co chcesz robić i co mieć, a także aby swoje decyzje wprowadzać w czyn.
Poznając na nowo wspaniałe i magiczne odkrycia doktora Hilla, przekonasz się i uwierzysz, że możesz im dorównać i przewyższyć je, jeśli zechcesz, ponieważ nic cię nie ogranicza. Hill słusznie stwierdza: twoimi jedynymi ograniczeniami są te, które sam sobie narzucasz. Ta książka pomoże uświadomić sobie, że możesz dokonywać przełomów we własnym życiu dzięki wszystkiemu, czego Hill dowiedział się, rozmawiając z 500 największymi z żyjących ludźmi sukcesu. Przekonasz się, czy diabeł, z którym rozmawia, jest prawdziwy czy wymyślony, tak samo jak ten, z którym ty sam masz do czynienia we własnym życiu. Mark Victor Hansen. Mark Victor Hansen jest współtwórcą serii bestsellerów pod tytułem Balsam dla duszy z pierwszego miejsca listy New York Timesa, a także współautorem pozycji Złam kod milionerów, Jednominutowy milioner, Jednominutowa gotówka.